Jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, dla mnie liczy się przede wszystkim moje serce, jestem z moimi ludźmi, to jest mój dom. Nico Williams podpisał nowy kontrakt z Athletic, który będzie obowiązywał do 2035 roku, czyli to koniec sagi transferowej Hiszpana do Barcelony w aktualnym okienku. Klauzula w kontrakcie ma wzrosnąć o ponad 50%. Ludzie w Bilbao są zaskoczeni, co się stało. Barcelona niby o tej decyzji miała się dowiedzieć z Twittera. Mały cyrk? Sam nagram odcinek o tym, że Nico odrzuca Bayern i chce dołączyć do Barcelony, więc na przyszłość muszę inaczej ubierać słowa. Barca musi szukać nowego skrzydłowego. Co to znaczy dla Nico? Jednym to się spodoba, zostaje w klubie, który w cudzysłowie kocha, chce tam być, rozumiem, ale dla mnie pozostanie dalej w Atletico to pomału hamowanie swojego potencjału. Może chce zostać legendą klubu, nie wykluczam, bo piłkarze są bardzo związani z tym klubem, jak tam się wychowują i trafiają do pierwszego zespołu, ale dla jego rozwoju to chyba nie jest najlepsza opcja. A wy co sądzicie? Lepiej, żeby Nico został w Atletico, czy może za rok, czy za dwa Barcelona nadal próbowała go ściągnąć do swojej drużyny, a po prostu olała już ten temat.